I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll
Powiedzieć jedną rzecz i wyjaśnić. Słuchajcie, sprzęt wygląda jak nowy wtedy, kiedy jest kupiony albo wtedy, kiedy wisi w sklepie. Jeżeli sprzęt pracuje, to to, że tu kolega ma napoczęte spodnie, nie najczystsze buty, bluza zmaraszona, mówiąc po naszemu, słuchajcie, to wynika z tego, że my tu pracujemy. To nie jest pokaz mody, my się tu nie przechadzamy jak modelki, tylko silikonujemy, malujemy, a to wszystko pozostawia na naszym sprzęcie swój ślad. Ale nie o tym. Przejdźmy do tego, co tu mamy na modelu, który dzisiaj mi towarzyszy. Możesz, Maciek, pomachać. Witamy naszego modela. Słuchajcie, przede wszystkim uprząż do pracy. Szelki bezpieczeństwa, uprząż. W zależności od producenta, marki, modelu możecie tutaj oczekiwać różnych cen, różnej jakości, różnej wygody, funkcjonalności i tak dalej. Możemy trafić na taki model, który będzie miał rozpinane nogawki. Możemy trafić na taki model, który będzie miał rozpinany pas. Wygodniejszy, mniej wygodny. To już są zupełnie rzeczy indywidualne. Trudno tutaj jakby zawyrokować, co komu bardziej podejdzie. Jeżeli chodzi o ceny uprzęży i pozostałego sprzętu, o którym wspomnimy, wrzucę Wam to na końcu, także zapraszam do wytrwania z nami do samego końca. Następna rzecz, którą mamy tutaj nasze urządzenie do asekuracji. W tym przypadku jest to Asablock. Również tych urządzeń do asekuracji mamy wiele. Jeśli chodzi o to, co jest najbardziej modne i najbardziej funkcjonalne, ja ze swojej strony, dla tych, którzy chcą wydać parę złotych więcej, polecam Asablocka. Jego najfajniejszą funkcjonalnością jest to, że nie musimy go odpiąć od tego zestawu tutaj, tylko możemy go wpiąć do liny bezpośrednio, otwierając tutaj tą część za te czarne języczki, które mamy tutaj w tym miejscu. Ile potrzebujemy takich urządzeń asekuracyjnych? W świecie idealnym fajnie jest mieć ze sobą dwa urządzenia, bo jeżeli musimy wykonać jakikolwiek transfer, to w tym momencie wykorzystujemy dwa takie urządzenia. Następnie, jeśli chodzi o używanie uprzęży marki Petzl, obowiązkowo do podchodzenia po linie przyrząd typu Kroll, przyrząd piersiowy zaciskowy. Niestety albo istety, tylko Petzl posiada taki patent, że ten krol jest tutaj zaszyty na stałe i stanowi jakby integralną część tutaj tej całości. Pozostałe firmy, w tym na przykład, uwaga, uwaga, tu się przerzucę na chwilę na siebie, U mnie krol, jak widać, jest dosztukowany do tego karabinka, połączony tutaj tasiemką, ze względu na to, że producent mojej uprzęży, firma Singing Rock, nie posiada takiego bajeranckiego patentu jak firma Petzl, w związku z tym sobie trzeba tutaj to urządzenie dosztukowywać. Następne w kolejności, popularnie nazywana zjazdówką, czyli to urządzenie do pozycjonowania, do zjeżdżania, do przedostawania się w dół i sporadycznie do udania się w górę, czyli do wspinania się po linie, co jest wybitnie nieergonomiczne. Dużo lepszy jest wspomniany krol. Niemniej jednak ta zjazdówka też stanowi element tego podstawowego sprzętu, który jest nam potrzebny. Fajnie jest i raczej jest to również niezbędne, kiedy naszą uprząż wyposażymy w takie dodatkowe ręce, czyli lonże. Te lonże służą z jednej strony, łączymy sobie z tymi lonżami inne elementy naszego sprzętu, żeby ochronić je przed upadkiem i nie chcemy ich też zgubić, czy utopić w wodzie, czy na jakąś inną przygodę narazić. Pozwalają nam też zakotwić się, czy zbliżyć, przytrzymać się jakiegoś elementu konstrukcyjnego, żeby znaleźć się bliżej, czyli spozycjonować się do wykonywania jakiejś pracy, żeby ta praca była dla nas wygodniejsza. Jeżeli już mówimy o urządzeniach zaciskowych, tutaj mieliśmy krola, to kolejne z tych urządzeń, zwane potocznie, dziękuję panie Maćku modelu, zwane potocznie małpą, to jest określenie i nazwa spotykana tylko i wyłącznie w Polsce, nigdzie za granicą, uwierzcie mi, się to tak nie nazywa. Jak się kogoś zapytacie, czy ma manki, to zrobi co najwyżej duże oczy i odeślę was do zoo. Zwane również płanią, żumarem, handjamarem, jest tych nazw kilka. Jest to takie ręczne urządzenie zaciskowe, które działa w parze z tym tu, o tu krolem i umożliwia nam wspinanie się do góry. Małpka, zgodnie zresztą z instrukcją obsługi, musi być połączona tu lonżą, żeby nie doszło do jakiegoś incydentalnego ześlizgnięcia się po linie, czy jakiejś niechcianej przygody, która mogłaby nas narazić na niebezpieczeństwo. Skoro mamy już tą naszą płanię, małpę, żumara, to kolejny element, który mieć musimy, jest to stopka. Ta stopka, jakbyś tu, Maćku, mógł mi pomóc, tu ją tak tylko o tak, o tyle wystarczy, dziękuję. Stopka jest to, słuchajcie, nic innego jak taki nasz dodatkowy stopień na nogę, który umożliwia nam znalezienie podparcia dla naszej stopy i przesunięcie naszego ciała do góry podczas wspinania się przy pomocy krola, małpy albo też wspomnianej wcześniej zjazdówki. O czymś, Maćku, jeszcze zapomniałem z tego sprzętu naszego podstawowego? Słuchajcie, mówiłem, oczywiście, no Maciek to wiadomo, no ma łeb na karku.
Tu mamy jeszcze z elementów obowiązkowych mamy kask. Kaski znowu, modele, kolory, producenci w wielu wersjach. To, co jest taką różnicą najłatwiejszą do zauważenia w kasku Maćkowym, a kasku moim, jest to, że mój kask posiada otwory wentylacyjne. U Maćka tych otworów nie ma, jest to inny model, co nie znaczy, że jest tam gorszy albo lepszy, po prostu jest to inny model z nieco innym przeznaczeniem. Jeżeli chodzi o takie bajeranckie rzeczy, o to tu na przykład u Maćka mamy bardzo fajnego kerytula, czyli taki karabinek do transportu różnych rzeczy o dużym prześwicie. Można sobie tutaj wrzucać urządzenia asekuracyjne, coś sobie można tutaj wpiąć, żeby nam się to nie zgubiło, nam tutaj nie spadło. Tutaj mamy frędziki, ale to akurat my w zleceniu, które aktualnie wykonujemy, wykorzystujemy do pozycjonowania się, bo mamy takie szczeliny, do których musimy się dociągać i to nam się idealnie sprawdza. Oczywiście są to wspinaczkowe frędy. Nie jest to coś, co jest dedykowane do wykonywania pracy na wysokości, po prostu nam to ułatwia życie. Co ważne, jeżeli byśmy, słuchajcie, wisieli tylko w samej uprzęży przez cały czas, to pojawi się problem w postaci niedokrwienia nóg, zaburzamy krążenie, omdlenie, grozi to jakąś poważniejszą przygodą i komplikacją zdrowotną. W związku z tym pracujemy w czym? Pracujemy w ławeczkach, czyli w takich siedziskach roboczych, które ułatwiają nam utrzymywanie pozycji siedzącej, co powoduje, że nie odcinamy sobie tak gwałtownie tego krążenia w nogach i ten wynalazek oczywiście niezbędny do wykonywania pracy, ale wcale nie taki dobry, bo na co nam pozwala? Na wykonywanie naszej pracy dłużej. W związku z tym takie narzędzie trochę wyzysku. No ale nasza praca polega na tym, że wisimy, więc skoro już musimy wisieć, to starajmy się to przynajmniej robić w miarę wygodnie. Wspomniałem wcześniej, że niektóre uprzęże, co jest bardzo wygodne, posiadają rozpinane nogawki. W przypadku uprzęży od Maćka mamy, tak jest, rozpinaną nogawkę, którą się łatwiej ściąga się całą uprząż, czy łatwiej ją ubiera. Jeżeli Maciek by zechciał mnie tu tylko nakamerować, dzięki, to zwróćcie uwagę, ja pozdrawiam, pojawiam się po raz kolejny we własnym filmie, Boże, to jest wspaniałe uczucie, czuję się jak w Cannes na czerwonym dywanie. U mnie ten patent obejmuje nogawkę, ale to, co jest fajne, Ja mogę też u siebie odpiąć górę uprzęży. To powiem szczerze, poza szybkim zakładaniem i nieco wygodniejszym wkładaniem, pozwala też na jeszcze jedną czynność, która niekiedy się przydarza, czyli jeżeli muszę się udać do ubikacji na jedynkę, to dużo łatwiej jest się w tym wszystkim oporządzić, bo mogę poodpinać sobie tutaj ten pas z dwóch stron, zrobić sobie tutaj, prawda, miejsce i po prostu najnormalniej w świecie wziąć i się wysikać. Co w momencie, w którym jeżeli macie taką uprząż, która nie będzie miała odpinanych tych elementów, albo przynajmniej nogawek, jest to nieco trudniejsza czynność. U mnie jako drugie urządzenie asekuracyjne, bo wspomniałem, że fajnie jest mieć dwa, jeżeli mamy jakąkolwiek operację, która wymaga zastosowania dwóch, nie wiem, musimy przejść przez węzeł, wykonać transfer, jakąś operację linową. U mnie jako drugie urządzenie możecie znaleźć urządzenie, jest to marki Trango, jest to Rocker. Tu również tych, słuchajcie, wariantów urządzenia, które w środku tą zasadę działania ma opartą na tych dwóch krzywkach. Możemy tego znaleźć wiele możliwości. Plusem tego urządzenia jest to, że trudno to zepsuć, bo tu nie bardzo ma się jakby co popsuć. Dobra, tu czasami jest taka gumeczka, która tam wypada i ta część nam zaczyna latać, ale to sobie możemy jeszcze naprawić. Łatwo to wyczyścić i jest ono przede wszystkim o nieskomplikowanej budowie. Wspominałem o tym, że fajnie przy uprzęży mieć takie bajery jak te carry toole, czyli karabinki transportowe, bo możemy sobie na nich różne elementy odwiesić. Jeżeli interesuje Was ta tematyka i chcielibyście wiedzieć coś jeszcze, zostawcie te informacje czy też Wasze pytania w komentarzach, subskrybujcie kanał, zapraszamy po więcej.